My już jesteśmy każdy po pięćdziesiątce. Pan Bóg nas nie zabrał w młodości, co pewnie by rodzice rozpaczali, ale Pan Bóg nas nie zabrał prawdopodobnie z prostego powodu, że nie było nasze życie nieskalane. Więc gdyby nas zabrał, to jaki by był nasz stan, nasz stan? Nie było jak nas chronić przed dalszymi latami, przed starością, sędziwością, bo co tu chronić, jak życie nie było nieskalane. Więc jesteśmy po pięćdziesiątce. I wezwanie do większych rzeczy jestem stworzony, tym bardziej musi nam w uszach, choćby słuch był przytępiony, to słuch duszy musi być wytężony. Wezwanie do większych rzeczy jestem, do większych rzeczy jesteś stworzony, bębnić, dudnić, jak bęben, jak gong. Do większych rzeczy, jakich? Życia wiecznego w niebie.